Alina Bednarz, zapraszamy. Jadwiga Król, zapraszamy. Chodźcie dziewczyny. Rozumiem, że jakieś photo opportunity tutaj. Bogna Czarczyńska. Jadwiga Król, Elbląg. Bogna Czarczyńska, Szczecin. Alina Bednarz, Tychy. Dobrze mówię? Tychy. Czy Sosnowiec? Tychy, Tychy. Sosnowiec. Dokładnie. No, chodź tutaj, zostań tutaj. Tak. Magdalena Młynarczyk, Koszalin. Mamy nominację na pełnomocniczki i wicepełnomocniczki, ponieważ te, tak się rozrastamy, że, że potrzebne są po dwie dziewczyny. Agnieszka Podsędek, jako wice, wicepełnomocniczka Tomaszów Mazowiecki. Iwona Wierzbicka, Płock. Jest Iwona? Jest. Dobrze. Elżbieta Szatkowska, Płock, wicepełnomocniczka. Henryka Strojnowska, Lublin. Justyna Syrota, Lublin. Barbara Malinowska, Mrągowo. Małgorzata Pochwicewicz, Szamotuło. Bardzo blisko, ale na Pachwicewicz. Pachwicewicz, Szamotuło. Agnieszka Odachowska, Pyrzyce. Organizatorka Kongresu Kobiet z Obszarów Wiejskich, także dwa razy już się taki kongres odbył. Katarzyna Krosno, też Pyrzyce. Kosno, przepraszam, Kosno. O, no to może na chwilkę wyszła. Dagmara Janowicz, Łódź. Anita Kucharska-Dziedzic, Zielona Góra. I Katarzyna Jurczyk, wice, pełnomocniczka. Dziewczyny musiały już wyjść na pociąg, ale pani marszałkini tak, odbiera. Bardzo serdecznie dziękujemy. Irena Kamińska, Wrocław. Elżbieta Polewska, Wrocław. Jako wicepełnomocniczka. Zapraszamy. Danuta Kaszyńska, Białystok.
Małgorzata Bednarczyk, Kraków. I Kamila Supron-Kalinowska, Kraków. Wielkie brawa dla Krakowa. Drogie panie, kilka, o, kilku dziewczyn nie ma. Nie ma z nami ani Poznania w tej chwili, czyli ani Boińskiej, ani nie ma z nami Gdańska, czyli pani Teresy Kamińskiej. Teresa Kamińska jest naszą pełnomocniczką w Gdańsku. Tak, czy ja mogę prosić panią profesor, panią minister, panią profesor drugą i panią premier naszą o, do wspólnego zdjęcia pamiątkowego z pełnomocniczkami regionalnymi.